Bo ja tej żadnej chyba misji pobocznej to nie mam. No nie mam. No dobra, niech będą zajęcia z eliksirów. Niech no tak będzie. Lecimy. Lecimy na zajęcia kolejne. Chyba już ostatnie i będzie y, zabawa z magiczną magią, czy tam z tym, Boże, nie magiczną magią, tylko z, ze starożytną magią. Dalej odkrywanie tej tajemnicy po tych zajęciach wszystkich, tak mi się wydaje. Także przydałoby się to zrobić. Także lecimy sobie z koksem. sto trzydzieści dwa metry. Albo chyba metry. Ja w sumie nie wiem, czy w, w Szkocji są metry, czy jakieś inne jest ten yy, miara.
I suppose I'd be curious about.
No może być ciekawe. Nie mam totalnie pojęcia, jak tam z tym jest.
Off on another adventure, are we?
Nie mam totalnie pojęcia, ale tutaj jest kolejna zagadka.
Revelio.
I tym razem to zaklęcie posiadam.
Incendio!
Także to też można porobić.
That reminds me.
I dobra, i co teraz? No tu jest niby dwa, trzy, cztery. Może po prostu to po kolei ma być. Tutaj jest dwa. Tak patrzę. A może to musi być cztery, bo tak jakby jest tutaj ten, nie? Eee, tutaj jest jakby cztery końcówki. Cztery ten. Cztery ramiona, które się krzyżują. Może w ten sposób. Nie wiem, zobaczymy, nie? Totalnie w sumie nie wiem, o tutaj może chodzić. No to jest dalej jeden. Niby, a tutaj? Tutaj jest pięć. A nie wiem, czy to jest pięć. Nie mam totalnie pojęcia jednak. Tu by jest... A spróbujemy jeszcze po kolei. Czyli tam jest jedynka, tu jest dwójka. Tu musi być trójka, a tutaj powiedzmy, że będzie... W sumie tutaj była czwórka już. Nie.
A, dobra, rozumiem. To jest banalnie proste, jak się przyjrzyć, przyjrzycie dokładnie temu symbolowi. Tem, w sensie temu obrazkowi. Bo tutaj każdy obrazek jest przypisany pod poszczególnym tym. Pod poszczególnym liczbą. Po prostu wystarczy dobrze przekręcić te. Czyli tak, czyli ten symbol na przykład przede mną ma numer dwa. Ok. Ten za mną ma symbol czwórki, czyli jest ok. Ta powiedzmy, że insygnia ma trójkę, a te nie do, nie do końca jakby iksik ma jedynkę. Dobra. Jest tak banalnie proste. Wystarczyło się przyjrzeć obrazkowi.
It's impossible.
Czyli to miało chyba trójkę, jak pamiętam, dobrze? A to jedynkę? Tak. Boże, jakie to było proste. Rozwiąż tajemnicę Hogwartu jeden na jeden. I zrobione.
If I transfigure my portholes,
I tam jest... Ej, coś tam jest. Mogę tam skoczyć? O, dobra. Schodzimy do kanałów, ty. Ale tutaj ciemno.
Lumos.
Ej, dobre. Ciekawe, co ja tu dostanę w ogóle. Wielka skrzynia. A w wielkiej skrzyni jest... Wow, złoty skin.
Revelio.
I jeszcze jakaś pomniejsza skrzyneczka, czyli magiczne diagramy. Kolekcjonerka i to jest jeszcze jedna mała skrzyneczka. I jest do różdżek. Ale spoko. Fajna zagadka. Trzeba było naprawdę troszeczkę się porozglądać, żeby ją rozwiązać. Takie coś jak najbardziej mogę robić. Jak najbardziej. Dobra. Jest lepsza. Zdecydowanie jest lepsza ta chustka. Także sobie zgarniemy. To jest jeszcze w ogóle na te, na ofensywę. Także będę miał lepsze zaklęcie. Jak najbardziej jestem za, tylko chciałbym inny kolor tej chusty.
Na przykład ten bym chciał. No i gitara, lecimy dalej. Zagadka rozwiązana, więc ja się cieszę. I jeszcze bardziej będę y, pilniejszy na lekcji eliksirów. Jeszcze bardziej będę chciał się nauczyć jakiegoś fajnego może eliksirku, który mi uratuje życie. Zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. Co to będzie ciekawego. Bo mam, bo chyba rozumiem, że każdy nauczyciel yy, jakby eliksirów jest
Someone regarding the school after the incident in Hogsmeade.
Professor Black would never allow that. It would
yy, jakby opiekunem domu, nie? O, tutaj w ogóle jeszcze kluczyk jest. No idealnie. Same fajne rzeczy mi tutaj aktualnie gra daje. Bo kluczy, bo klucze ogólnie, jak zbiorę wszystkie z tych kluczy medaliony, powiedzmy, albo monety, to mogę dostać coś z, z kufra z domu swojego, dormitorium. Bardzo fajną rzecz. Nie wiem jeszcze, co to może być, ale mam nadzieję, że to będzie opłacało robić. Dobra, trafione. Aktualnie mam chyba tam siedem już tych żetonów całych. Także naprawdę jestem mega, mega ciekawy, co tu jeszcze mogę dostać za to. Za, te, za ten kufelek. Ale to przekonamy się, jak się uda to zebrać po prostu, nie? A teraz eliksiry. U profesora Sharpa? Chyba tak. Chyba u profesora Sharpa, tak mi się wydaje.
Potions is one of the most challenging and hazardous subjects taught at this school. As fifth years, you will be required to reach new heights of both discipline and intellect. You will begin this term by brewing a Wiggenweld potion. Mister Thakkar, can you tell us why this particular potion might come in handy?
Yes, Professor Sharp. The Wiggenweld potion can be used to sterilize and even heal a variety of injuries.
It can heal some injuries, but not all. Points for Ravenclaw. Before today's class is completed, each of you will have brewed a Wiggenweld potion of your own. You never know when you might need it. Please begin.
A, i tyle, tak? Żadnych tam wyjaśnień, ani nic takiego.
Use a strong, even motion when crushing your ingredients.
Okej. Dobra.
Please be meticulous when adding powder to your potions. One errant sneeze could be disastrous.
Szczypta dyptamu, jedna. Jeden, jedna kropelka do soku z chorbotka. Cyk. Albo dwie krople. Jeszcze jeden. Albo trzy krople. Mieszamy. Mieszamy teraz tą stronę. Delikatnie oczywiście, pewnie. I zrobione. Łatwo. Myślałem, że eliksir będzie trudniejszy.
I see most of you have not forgotten how to stir. Hmm. Not an easy potion to brew. Well done. And from what I hear of your recent exploits in Hogsmeade, you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippins, correct?
Yes, sir.
Good. For the moment, you can find the ingredients you need in my office.
Mhm.
But in the future, you'll be expected to provide your own ingredients.
Dobrze. Przygotuję się na kolejną lekcję.
Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased. Others, however, may be harder to obtain and will require you to be a bit more resourceful.
Dam radę, spokojnie.
Come and see me when you've finished brewing, and we'll see if it was skill or luck the first time round.
Dobra. Czyli kolejny eliksir, to totalnie nie mam pojęcia, do czego będzie służył. Ale podejrzewam, że to będzie eliksir do walki, powiedzmy.
Revelio.
My parents considered keeping me home from school this year after the rumors of a goblin rebellion.
Także może się przydać. Także po... O!
Did I hear Professor Sharp say that you have permission to go into his office?
Tak, tak powiedział. A o co chodzi?
He did say that. He wants me to get more ingredients to brew another potion.
<clears throat>
Brilliant! You, my friend, have been presented with an extraordinary opportunity. I'm Gareth, by the way. Gareth Weasley. Bit of a prodigy with potions, if I do say so myself.
Pleasure to meet you. Wait, are you related to Professor Weasley?
She's my aunt.
Hmm.
Keeps too close an eye on me for comfort. Ugh. But she can't be everywhere.
Ciekawe, dlaczego macie ciągle na oku.
Listen, anyone with a troll-sized brain can brew an Edurus potion.
Hmm.
I'm working on something that's certain to be spectacular. I'm just missing one tiny last ingredient that will add that extra spark.
I suspect that's where I come in.
You're as clever as I'd hoped. I simply need a single Fwooper feather. As you'll already be in Sharp's office with his permission, perhaps you could grab it for me.
O matko, mam... No nie, no nie wiem, czy chcę wpadać w ten... Jakieś kłopoty.
Szczerze powiedziawszy. No pierwsze zajęcia z eliksirów i od razu takie coś, że będę kradł jakiś składnik. No tak niefajnie troszeczkę, także nie wiem, czy chcę się na to pisać.
I don't know, Gareth. I don't want to get on Sharp's bad side.
You won't. Fwooper feathers aren't that valuable. Sharp won't even miss it.
Hmm, chyba nie, chyba nie.
I've enough to worry about collecting the ingredients he wants me to get. I'm afraid I can't help you.
I understand. I'll sort something else out.
No i tak delikatnie mu odmówiłem. Nie obraził się. Da radę, chłopak.
A well-prepared
Także futro wilka musimy zebrać. Mam rozumiem, że mamy jeszcze jaja popiełka sobie zgarnąć do eliksiru. I co jeszcze? Pióro świergotnika. To właśnie nie... Kurde, nie wiem. Bo w sumie to pióro to wiecie. Dobra, wiecie co? Może się nie dowie ten Sharp. Zaryzykuję. Może nie będę miał szlabanu pierwszego dnia. Czy tam drugiego. Zabiorę mu to pióro. Niech stracę.
Keep your potion stations organized and free of clutter.
Niech no stracę, nie? Dobra, masz te pióro, Garecie.
Gareth?
Hello again.
Masz te pióro.
Here's the Fwooper feather you wanted.
Knew you'd come around. Brilliant! Thank you!
Wiecie, trzeba pomagać gryfonom, nie?
This is going to take a moment to brew. You should get back to brewing your Edurus potion, and I'll tell you when this concoction's finished.
Bo gryfoni są jacy są, więc no, trzeba pomagać słabszym. To jest normalna rzecz w świecie. To czasem mocniejszy musi pomóc.
Proficiency in a potion of cannot be rushed. Have patience and be thorough.
Dobra, a my gotujemy eliksir Edurus, który wzmacnia obronę osoby, która go wypije, pokrywając jej ciało twardą, kamienistą skórą. E, fajne. To może być naprawdę dość ciekawy eliksir. Także ogólnie ten eliksir chyba sprawia, że, nasze, że nasza skóra staje się twarda jak kamień, tak? Hmm, naprawdę? Na walki może z trudniejszymi bossami być jak znalazł. <clears throat> Dobra.
And now we add the mallow sweet, and... That's odd.
Oho.
What's happening? Wait, it's not supposed to...
No oczywiście, no typowy gryfon.
Ah!
Gareth! Not again.
No tak, no i tak właśnie pomagać gryfonom.
Dragon dung! What happened?
Well done, Gareth.
Chyba...
What now, Mister Weasley?
Aha.
Sorry, Professor.
That'll be points from Gryffindor, again.
Jest dobrze w takim razie to zrobiłem, szczerze powiedziawszy. Bo nie dosyć, że mu pomogłem, to jeszcze Gryfoni stracili punkty, więc dla mnie to jest bardzo, bardzo dobra rzecz.
Mister Weasley did not do this on his own. His accomplice will answer to me as well.
Oj, oj, chyba się dowiedział jednak o mnie. Najgorzej. Panie profesorze, przepraszam, zmusił mnie. Naprawdę. Zostałem zmuszony do tego.
Professor Sharp must have learned a lot during his time as a Auror.
Także wybaczy pan. Nie chciałem.
I wish he talked to
I brewed an Edurus potion, as you asked, Professor.
I'm surprised you had the time. You seemed rather busy helping Mister Weasley brew chaos.
Przepraszam?
I'm sorry, Professor. I was merely trying to help a friend.
Taking responsibility for one's actions does go a long way with me.
Tak. Nie pomagać Gryfonom.
I shall assume that you've learnt a lesson. As for the work you did today at your own cauldron, I will say you've done well.
A dziękuję, dziękuję.
I confess I was skeptical given the advanced nature of this class and the fact you're a new student.
I'm glad I was able to meet your expectations.
A rare occurrence, and you do well to remember that you're not a potions master quite yet. In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves.
Mhm. Dobrze, dobrze. Będę się uczył pilnie.
Pay particular attention in herbology. The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here. Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot leave a hot cauldron simply anywhere.
No dobrze, dobrze.
That'll be all.
Okej, także lekcja zaliczona. A jakieś punkciki czy coś?
I think each of us has had enough excitement for one day.
A, koniec zajęć. To nauczyłem się w sumie dwóch eliksirów i koniec. Okej. Ale teraz pytanie dnia, czy mm, wszędzie po Hogwarcie mogę ogólnie tworzyć sobie takie eliksiry, czy, czy, czy tylko po prostu w tym konkretnym miejscu?
I hate to see a creature get But trolls have no business in Hogsmeade.
Bo jak tylko w tym konkretnym miejscu, tak troszeczkę będzie... Oho. Okej. Uuu, kolejny, nie, kolejne knuwanie za plecami dyrektora. To mi się podoba. Także czy ja mogę jeszcze sobie... A sobie stworzę jeszcze jeden eliksir wigenowy. Przyda się na pewno. Na pewno eliksir do leczenia się przyda. Zwłaszcza, że straciłem ostatnio troszeczkę tego eliksiru na rzecz walki z chociażby tym klubie pojedynków oraz tymi goblinami chyba. Także na pewno się przyda nadrobić straty, że tak powiem. No ale okej, okej. Także kolejna lekcja zaliczona.
Yy, I teraz mamy ostatnią nadzieję zgrzytka. <laughs> Zgrzytek. Okej. Czyli skrzat domowy może mieć wskazówkę co do zaginionych stron, których szukam. Muszę dowiedzieć się więcej. O. No to spoko. Tylko ja bym naprawdę już nie chciał aktualnie robić tych zadań fabularnych, tylko bym sobie chciał też co nieco porobić zadań pobocznych. I byłoby naprawdę miło, giereczko, gdybyś właśnie mi dała coś takiego. No! Jest takie zadanie. Kort przywoływaczy. Miecz jeden. Kort przywo- przywoływaczy jest popularny w Hogwarcie. Uczniowie często spotykają się przy tablicy, by szukać nowych rywali. Jak można sobie wyobrazić, współzawodnictwo między domami jest zacięte. Moje zwycięstwa nad Nati Onai i Leanderem Prewittem pokazały, że trzeba się ze mną liczyć. Już nie mogę się doczekać kolejnych przeciwników. Robimy to. Bo trzeba sobie... Potrzeba w sumie w sobie ten, klawiszologię. Eee, klawiszologię jakby się nauczyć jej, nie?
My robes written down inspiration for the rest of term.
Żeby się w trakcie tych ważniejszych walk nie myliło.
You can't imagine.
Bo jak się będzie myliło to wszystko, to będzie źle. I mogę dość często padać na wcale nie aż taki wymagający poziomie, bo umówmy się, że jednak ten poziom Hogwartu to nie jest jakby wysoki poziom, nie?
Trusted them.
On jest po prostu łatwy. Mimo że gra na normalnym poziomie, to on się wydaje bardzo, bardzo łatwy. <clears throat> Ale jak się klawiszy nie zna, to może być problem po prostu, nie? Także właśnie takie pojedynki to jest doskonała, doskonała rzecz, żeby coś tam się pouczyć. O, oczywiście ci dwaj znani panowie. Ale widzę, że chyba tego drugiego pana naprawili. Nice. Także dobrze, że wszystko się zakończyło. Mimo tego, że został pobity, dość spoko.
What do you think Black's wife is like?
Także okej. Okej, okej. Wychodzimy sobie teraz na błonia. Tej... Ej! Ciekawe, czy w ogóle można się nauczyć latania na tym, na miotle. Chciałbym już w sumie nauczyć się latać na miotle. Byłoby pogu. Na pewno bym dzięki temu szybciej ee, ogarniał jakby miejscówki poza Hogwartem, nie? Bo ja wiem, że są teleporty, ale takie teleporty tak...
Nijak się mają do zwiedzania troszeczkę. A na miotle byłoby zdecydowanie to na plus. Także dobra. Leander Prewett.
What are you doing out here?
Challenging you to a game of Summoner's Court. I think it's time you faced a real opponent, outside of Ronan's little lesson in Charms class. Summoner's Court isn't just a game. It's a battle of skill. A test of a witch or wizard's mettle.
Jak najbardziej jestem za.
What say?
To było fajne.
I'm in. Let's do it.
To było mega spoko.
Brilliant!
O matko.
Summoner's Court. The ever-changing game.
Tylko tutaj widzę, że...
Accio.
Tutaj widzę, że zaczęło się grubo robić. Bo nie dosyć, że są...
My, uh, my wand slipped.
Nie dosyć, że tutaj są... Eee, Boże. Te ee, utru-, utrudnienia. To jeżeli te utrudnienia potrafią tą piłkę
Accio!
ściągnąć. No i wypadło. Za mocno.
I've seen worse.
Ajajaj, ja to jeszcze mogę przegrać. Najgorzej.
Try to beat that.
No ma czterdzieści, potrzebuję pięćdziesiątki w tym momencie. Dobra, mam pięćdziesiątkę. Nice.
That was one for the ages. Accio.
On ma czterdzieści, czyli dziewięćdziesiątkę, ja potrzebuję to mieć znowu na piątkę. Ajajaj, nie jest dobrze.
Accio!
No właśnie. Jeszcze mu tą...
Wait, did I win?
Ajajaj, źle. Proszę o rewanż. To jest ten moment, kiedy ja to teraz zrobię.
Ever-changing game.
Na pierwszym.
Accio.
Bo już ogarnąłem, o co tu chodzi. Naprawdę. No scam.
Try to beat that.
Accio!
Okej, jest dobrze.
That was one for the ages. Accio. My, uh, my wand slipped.
Teraz by się to przydało jakoś z boku zrobić.
Accio!
Dobra.
I'll let you have that one. Accio. Nothing to it.
siedemdziesiąt on ma. Ja pier... Ale wygrałem!
Missed the mark a bit on that one. Well done.
Dobra, wygrałem, tak czy siak. Jezus Maria, ale to było łatwe. Ostatnią kulę spepegowałem, ale udało się wygrać.
Bit of good luck, that's all.
To są umiejętności, chłopie.
Come now, Leander, there's no need for that.
Fine, you're good. Better than I am, at least.
Dokładnie tak.
I'll let the others know you're good enough to keep playing.
The others?
I lost seven matches in a row to Samantha Dale. The others who play Summoner's Court thought that if you couldn't beat me, you wouldn't be enough of a challenge.
Reszta graczy w korcie przywoływaczy uznała, że jeśli nie uda ci się mnie pokonać, nie będziesz dla nich wyzwaniem. Ćwicz dalej, uda ci się w końcu.
Chin up, Leander. Keep practicing and you'll get better.
Dokładnie tak.
I suppose you're right. I'll let the others know that your mettle's been tested, and that you passed.
Czyli to był test, tak? I teraz będę miał większą ilość osób do pokonania na, tej na tym korcie. W sumie spoko, bo ten kort naprawdę jest przyjemny. Także jeżeli nadarzy, nadarzy się okazja, bardzo chętnie sobie bym to jeszcze dalej pograł. To jest, to chyba jakie zadanie jest. Słodkie Dissendium. Wygląda na to, że Gareth Weasley chce ze mną porozmawiać. O matko. O Boże, co znowu mam na niego ukraść? Co to jest? A to jest klucz! A gdzie ten klucz? Halo?
Revelio.
Gdzie ten kluczyk leci? Chodź tutaj. Panie kluczu. Potrzebuję cyby. Dzięki tobie mogę zdobyć fajną nagrodę chyba. Aha. Dobra. Byłem szybszy niż klucz. Nice. Okej. Chwila prawdy. No, rusz się do środka. Pięknie.
Yes.
Kolejny żeton. No nie wiem w sumie, który to jest żeton. Ale chyba już z ósmy może? Może ósmy już żetonik będzie chyba. Dziewiąty nawet. O, proszę bardzo. Jeszcze siedem kluczy i zobaczę, co tam ciekawego będzie. Okej, także zrobione zadanko. E, tutaj chyba już wszystko jest oczyszczone, chociaż nie. Tutaj coś mi dalej. No to jest kłódka, dobra, to na razie tego nie mogę zrobić. Niestety jeszcze nie znam Alohomory, którego uczę na pierwszym roku. To jest głupie.